Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Five Nights at Freddy's trzy, ponieważ mam w końcu dość więcej czasu, żeby to nagrać, to się za to zabieram, bo przedtem, mając dziesięć minut czasu, nie chciałem się w ogóle zabierać za tą grę, ponieważ nie miałbym zero satysfakcji z tego, nie zrozumiałbym nic, wy mielibyście gówniany film. Dlatego yy, przy okazji pozdrawiam Roberta Ramisza, mam nadzieję, że dobrze powiedziałem nazwisko, yy, który znalazł jako pierwsze, przynajmniej jako pierwszy napisał, że zauważył ukrytą przeze mnie wiadomość na Facebooku, która i tak nie miała miejsca, więc nieważne. Bez zbędnego pitolenia idziemy w trzecią noc, zobaczymy, co tak naprawdę wiem o tej grze, ponieważ mimo wszystko trochę mi pisaliście, a ja unikałem dużo komentarzy, żeby nie zaspoilerować sobie gry. Myślę, że, że, że dużo nie wiem.
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques. When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit. It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak. Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit.
Co to jest? Tego jest więcej, bo widziałem.
Do not touch the spring locks at any time. Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
Hello?
In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience. As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room. Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or security system. This room is hidden to customers, invisible to animatronics, and is always off camera. As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Hi.
Już po mnie! Już po mnie! Połowy nie zrozumiałem tego, co gościu mówił, bo byłem specjalnie. O, on już po mnie przyszedł. Springtrap! Czemu mi to robisz?
Hello?
Więc wiem po tym, jak z... dokładnie przetłumaczyłem wszyscy, tą rozmowę drugą, jak skończyłem pisać napisy, wiem, że... Wiem, że Springtrapa przywołuje dźwięk określony.
Hello?
Anima... To są animatrony, które są zarazem kostiumem dla ludzi, jak i samowolnie chodzącymi yy, animatronami. A, a! A nie patrzeć na to, dobra, nie patrzeć na to, nie, nie. Eee,
Hi.
I podobno to jest dźwięk, który go przywołuje. Te animatrony są sterowane dźwiękami. Podobno. O, o, nie! On jest gdzieś... On jest gdzieś tu blisko. O, ja się teraz obrócę. A! Czy to była Chica?
Nie! Fuck, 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 fuck! Tam była Chica! Tam była Chica! O! O, ho, ho, ho. Fajne powitanie na sam początek gry. Zajebiste po prostu, nie? O! Ale widziałem Chikę na tamtym... Na tamtym monitorze, na tym czymś do gry, więc to może dlatego. Dobra. E, Okej, więc wiem, że dźwięk go przytrzymuje. E, czyli e, jak stąd pójdzie, to mam zagrać dźwięk, tak? To on się cofnie, bo dźwięk go przywołuje tam, gdzie ma iść do danej lokalizacji. Rozumiem.
Hello.
Okej, to działa. Okej. E, czyli go po prostu trzymamy w miejscu, tak? Cała gra polega na tym, żeby nie dać mu przejść całej drogi do siebie. Przy czym on ma szyby wentylacyjne, które mu przy tym pomagają. Jeżeli tak będzie wyglądać cała gra, to będę trochę zawiedziony, ponieważ widziałem, znaczy nie widziałem filmów, ale widziałem, że wiele osób przeszło już całą grę w bardzo szybki sposób, więc... Eee, Okej. Nie no spoko, Springy, będziemy się tak trzymać, tylko jeszcze ci odetniemy dostęp do... Może tutaj ci odetniemy dostęp. A, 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 nie. A, ja nie chcę, ja nie chcę tak szybko, nie. Proszę, nie, proszę. Więc wiem tylko, że jeszcze jeżeli chodzi o... Słucham? Ej! Nie! Wait a second! Wait a second, który on tędy przyszedł? Zaraz. Wszystko wiadomo. Ten szyb tutaj prowadzi do tego, do... zaraz do pokoju, więc muszę uważać, żeby on tędy nie przyszedł, tak? Okej, mamy cię, Springtrap. Dobra, musimy cię trzymać z dala od nas. Ode mnie, no dobra, okej. Eee, za pomocą tego dźwięku i uważać na szyby wentylacyjne. A reszta, z tego co wiem, jest nieszkodliwa, bo to są tylko... Ej! Ej!
Hello.
Okej, siedzisz tutaj i nigdzie się nie ruszasz, okej?
Hi.
Siedzisz tutaj. Ani mi się waż drgnąć. <laughs> Nie chcę. Klikam jak posrany, żeby to było jak najszybciej, nawet o sekundy. A! A! A!
A! Jest wentylacji, gdzie jest wentylacja? Nie ma, nie masz wstępu tutaj, nie masz, nie masz przejścia, nie, nie, ani się... Ani się waż! Co to oznacza? Ja to... On się i tak poruszył. A, on się i tak poruszył, on się tak poruszył, chyba. Aha, jest tutaj, zadziałało, zadziałało. Siedzisz tu. Ani mi się waż. Siedzisz tu. Mm. Ale przecież... No co ja mam robić? Co ja mam robić? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Oh fuck. Crap! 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 Czy on tu przeszedł? Bo tam szyby prowadzą do tego miejsca. Czy on tu przeszedł? Miałem kliknąć znowu reboot all, zapomniałem. Nieważne. Nie, to trwa dłużej. Springy! Spring! Hu, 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 hu. On sobie tak po prostu chamsko przebiegł z jednej strony na drugą. Czemu on miałby to robić? Ja, ja, to jest, to jest po prostu chamskie, ale przynajmniej teraz wiem, jak ta gra mniej więcej działa, tak? Już coś ogarniam. Okej, Springtrap, nie bawimy się tak, siedzisz tutaj.
Hello?
Siedzisz tu. Z dala ode mnie. Czyli podstawowy pomysł jest taki, trzymamy go z dala od siebie tymi dźwiękami. I jeżeli on jest w wentylacji, to chyba słyszymy. Trzymamy go z dala od siebie tymi dźwiękami. Jeżeli coś jest z wentylacji, to od razu go szukamy, zamykamy i tak dalej i naprawiamy. To jest cała gra, tak? Nie pozwolić mu dotrzeć do siebie, reszta nas wali, bo to są... Tak jak było na stronie Scotta napisane, it's all in your mind, czyli cokolwiek tu się nie pojawi, to to jest tylko w moim umyśle i to zauważyłem, że mi nic nie robi. Ani Chica mi nic nie zrobiła, ani Mangle mi nic nie zrobiła, ani... Yy, oh, crap, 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 crappy crap. Yy, ani ten, yy, Balloon Boy nam nic nie zrobił. Tylko one są straszakami takimi, więc zakładam, że... Aha, a... A, nie, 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 nie. Oho, ho, cieszę się, że tu jeszcze jesteś, że tu się nigdzie nie ruszyłeś. Jak ja się cieszę, Springy. Cieszę się, że się dogadujemy, Sprężynko.
Niektórzy to tłumaczą jako wiosenna pułapka, no ponieważ spring to też wiosna, tak? Ale to chyba chodzi o te raczej sprężyny, tak jak w tych rozmowach mówili, więc... A. Już myślałem, że zniknął, ale zauważyłem, że on ma po dwa... Nie, nie, chyba nie na każdej kamerze, ale ma po dwa miejsca, w których się może ruszać, więc jest w różnych miejscach i jest ciężko zauważalny tak naprawdę. Eee... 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 Nie, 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 o znowu Chica, o nie, ona mi chyba znowu tutaj przyjdzie, prawda? Nie, nie. Ta gra jest zła. Ta gra jest okropnie zła. Ta gra jest straszna. Eee! Gdziekolwiek, gdziekolwiek on jest, nie przychodź, słuchaj dźwięku, idź za głosem serca, Balloon Boya, czegokolwiek. Okej, wiem, wiem, że żeby go uniknąć, trzeba po prostu szybko zmienić kamerę, ale gdzie on jest, to jest dla mnie bardzo ważne dowiedzieć się, gdzie jest ten typ. What the hell? Okej, siedzisz tutaj, ja naprawiam wentylację, siedzisz tutaj, spokojnie, dobra, on był dalej niż myślałem, ja myślałem, że on już jest koło mnie gdzieś. O nie, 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 niech się nie robi ciemno, niech się nie robi ciemno, niech się nie robi ciemno, nie, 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 niech się tak nie robi. Eee, eee, Dobra, byle do szóstej. Jezu, to jest dopiero trzecia noc. Dałem sobie za pierwszą na... A, nie, gdzie, gdzie, skąd? Skąd? Springtrap! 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 Nie! Uuu. Okej, jest tutaj! Dobra, teraz tam! Do poprzedniej kamery, do poprzedniej kamery, szybko! Aaaa! Fuck, tam jest Freddy! Tak, fuck, tam jest Freddy, okej, nieważne. A! A, ja nie wiem, czy on jest tam dalej. Ja nie wiem. Ja naprawdę nie wiem. On jest tutaj, on jest tutaj, on jest tutaj. On jest tutaj, on jest tutaj. Masz przejść tam! Masz przejść tam, tutaj, tak, tutaj. O kurwa. O w pizdę. Już po mnie. Nie! Fuck! Ta gra jest trudna. Zaiste ta gra jest trudna. Gdzie on jest? Tu jest, widzę go. On tutaj stoi, tu jest Springtrap. Oż ty w mordę, on wlazł do szybu! Ty, ty, ty patafianie, ty kutasie, ty wredny. Siedzisz tutaj. A!
A ja nie mam nic do naprawiania. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck! Siedzisz, zamknięte. To jest zamknięte, tak? To jest zamknięte. Prawda? Ha!
Hello?
Się porusza po tych szybach, coś jest nie tak. O, wyszedł z niego, jest dobrze, okej, czyli stoi tutaj, jest dobrze. No. Więc o ile się nie mylę, to jest najlepsze miejsce, gdzie mogę go zatrzymać, tak żeby on się nie poruszył. Bo tu jest szyb, który ma od razu zablokowany i nigdzie indziej nie przejdzie. Albo do kamery tutaj, albo tutaj, ale tutaj chyba też nie ma wejść do szybów. Nie jestem pewien. Muszę opracować sobie taktykę. Więc jeżeli będę ignorował każde wszystko inne, co chodzi i patrzę tylko na Springtrapa, nic mi nie grozi, tak? Widzicie, jakby się to skończyło, gdybym nagrywał w dziesięć minut? No, cześć, siema, z tej strony Eleven. O, zginąłem, do zobaczenia w następnym odcinku. Do dupy. Gdzie on do szybu wlazł? Gdzie on do szybu wlazł? Gdzie on jest w szybie? Gdzie on jest w szybie? Gdzie? W którym się... Jest dobra, jest zamknięty, czyli dalej jest w tym samym... Okej, mamy dobrą taktykę, mam nadzieję. Znaczy, przynajmniej mi się sprawdza, czyli jest w tym szybie, on jest zawsze zamknięty i nie ma się jak inaczej do niego dostać. Czy będzie krążył? O, nie będzie, nie, Chica!
Hello?
Fuck, nie pa... Nie. Ja nie mogę na to patrzeć. Nie, to jest zbyt creepy. Wiedziałem. Po prostu wiedziałem. Piąta. Piąta. Springtrap, nie śpiesz się. Take your time. Take your time. Sześć tam. Ty dalej tutaj jesteś.
Hi.
Panie i panowie, mam zajebistą taktykę. Oh yes! Dobra, więc trzymać go na tamtej kamerze, bo tam ma najmniejsze pole manewru. I mogę go tam trzymać ile chcę, ma dostęp do szybu wentylacyjnego, który jest od razu zamknięty i nie jest połączony z żadnym innym. Nie może mnie zajść od tyłu. Super, dobra, tak go trzymać. Minigry, zapomniałem, okej. Więc zastanawiam się, co to jest za miejsce. Widziałem, że cały czas odbywa się to tak samo, więc postanowiłem to teraz zeksplorować, czyli zobaczyć, jak to wygląda i ogarnąć miejsce, w którym jesteśmy. Podejrzewam, że to jest pizzeria z pierwszej części Five Nights at Freddy's, ponieważ y, jest... Tu jest kurtyna lisiastego. Tam był pokój y, z częściami.
Jak pójdę na dół, powinno być biuro. Teoretycznie. Jest hall! To jest pizzeria z pierwszej części Five Nights at Freddy's. Więc wiem, że ta gra wyjaśnia historię, która zaszła przedtem. I jeżeli cofamy się w minigrach do pizzerii z Five Nights at Freddy's jeden, to tam wszystkie wydarzenia najprawdopodobniej miały miejsce te najważniejsze, e, o których będzie tutaj mowa. To są łazienki, zakładam. O kurde, ogarnąłem teraz coś. Była mowa o ukrytych pokojach, tak? Pokojach, o których wiedzą tylko pracownicy i mogą tam pójść tylko jak się wykrwawią. E... Nie jestem pewien, sprawdzę to potem.
Uh, hello, hello, hello.
Cześć.
Uh, there's been a slight change of company policy concerning use of the suit. Um, don't.
Słucham?
As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Nie, uśmiechaj się, jesteś twarzą pizzerii Freddy'ego Fazbeara, świetnie. Dobra. A! A! Oh crap. No to już po mnie, tam jest Chica. Wiedziałem, wiedziałem już. Już po prostu byłem na to gotowy. Hej! Hej, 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 hej! Wiedziałem. Wiecie co, zrobimy tak. Ja zostawię ten następny odcinek, który nagram teraz, ponieważ nie chcę zaś wrzucić innego długiego filmu, wolę to rozgraniczyć na pewne te, ale myślę, że odcinek będzie dość długi. A, a, a nie mam nic więcej do powiedzenia, gra jest zajebista, cieszę się, że w końcu mogę w nią normalnie zagrać. Wow. Okej, więc Springtrap tak by the way jest dość milusi, poza tym screenem tutaj. I wygląda tak nawet spoko, trochę jak Bonnie. Um, a reszta jest wrednymi mendami, które od zawsze były wrednymi mendami, które chcą mnie zabić, więc do nich mam sentyment. To by było na tyle na ten odcinek. Dzięki wielkie za obejrzenie i cierpliwość. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach.